Gale, trzymam trzy gale.
Łącznik wchodzą. Pomóż mi, Pewor.
Łącznik. Łącznik i pałac.
Pomóż!
Kurwa, ale fatalnie jest. Pałac mógł wyjść.
Wow!
Super!
Jarek. Weź się, weź gdzieś.
Dali.
Kurwa no! Miejsce kurwa armatnie wiecznie kurwa wychodzę i chuj z tego.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Rzuć po ciebie palaka, będzie w szoku i wychyl.
Mówisz?
No!
Ale nie będzie go widział, jak ty rzucisz. Do boku
Dawaj, dawaj.
Nie.
Mam.
Słuchasz
Prawie.
Do prawej jakbyś rzucił, to byś mu zasłonił wizję.
To nie było pode mnie.
Tego...
25 HP zostawiłem w ogóle, to był bardzo głupi pomysł.
<laughs> Co tu się odjebało, nie? <laughs> Kurwa. Wisicie to gdzieś do jakiś...
Nie wiem.
Jest jedynka, dobra!
Trójki nikt nie da, aj wpierdalać.
Blisko czerwona.
Ej, Pewor, naucz mnie smoków,
Blisko czerwona!
O. Jakiego?
Mam dedosy.
Blisko czerwona!
W Feniksie jest, a nie blisko czerwonej.
To jest one way, kurwa! Klamka!
Jest, ale wy nie powiecie, kurwa! Nic dobrego, tylko pizda.
Powiedział on.
B, T, T, T! Ale smoke nie powiedziałeś, kurwa! Ni chuja nie.
Ja powiedziałem, że one way! Ja wiem, co to jest, tam kupiłem, kurwa. A, nie chcę o tym gadać. Jebać nie, tam o tej giełdzie, nie denerwuj mnie. Wszystko, co tylko kupię, to za chwilę się spierdala w dół. Kupiłem, kurwa, CD Projektu akcję, bo premiera zaraz Cyberpunka. Kupiłem o godzinie 15, o 17, kurwa, info, że przełożona premiera gry. No kurwa mać! No nie, no to się nie da. Telefon ma uczucie? Dobra ty, nie podpuszczasz mnie, bo to jest nowy telefon, wymieniali mi ostatnio na gwarancji. Będę sprzedawał jako lekko używany. Ja nie! To jest chuj to, co się odjebało. Ja już nie gram. Nie, nie, nie. Ja pierdolę, jaki troll. A ty też nie mogłeś mnie zabić.
Pod gniazdem, pod gniazdem.
No czemu nie po... Ty chuju, ty.
Ty, no co miałem z Glocka na niego wyjechać? Petkę zamieniłem.
Bordo, ja go najebałem, on miał mało.
<laughs> To mu dało!
<laughs>
What to dało, dało! Ty mu wyjebałeś?
Widzę typa, widzę typa.
Paka, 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 widziałeś jeszcze jednego na śmietniku.
Widzę. Podchodzę na razie.
Dwóch przed elką.
Czekaj, zaraz ich wyjebię.
Co tam się stało? Jeden nad małą, ty.
Kury musisz łapać.
Łapaj kury.
Chodź Mateusz, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Mati?
Albo weź z tego domku, co jest obok, tego drewnianego.
Ty to jesteś łysy? Ty jesteś łysy?
Wszedłem do żółtego domu.
No to...
O! Kurwa!
Chyba.
Pągowski co dał? 75 dolarów, pądzi!
Dawaj te pedalskie, bo nie mamy już czym wchodzić.
I don't know.
Słuchaj, to jest serwisu Twitch TV.
This is old shit, I don't know.
Lecisz, lecisz, lecisz! Do odciny, do odciny. A to spokojnie, na autostradzie może. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. O chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
Ale kurwa daje miodu!
Co ty tak robisz?
Daję mu smoka. Weź mnie, Pago, nie zablokuj, please. Dwa mać!
O, dobre, dobre.
No przecież nie noszę z nim grać!
300, 350, 370, 390, 400. 410, 415, 425, 430.
Chyba przy tych protestach. Zazwyczaj podziały wieczne w tym kraju, podziały. No nieważne. Co ten Neymar odjebał? No nie pierdol. Chłop się jeszcze wyjebał z drabiny. Kamera. Ty, napiszę tego. Kurwa!
Nie uważasz, że trochę poroniony pomysł?
Nie! Ostatni raz wróciłem na to RP! Demon!
No to właśnie tam.
A jest jakaś opcja, żeby to automat też pododawał, to już coś będzie z wyższa, żeby to automat te układki pododawał?
Ja?
No nie wiem, no mogę wejść sprawdzić na streamie, nie?
Ale detektywem na czuja.
Pamysz.
No nie wiem.
Znaczy, tu gdzie dziewczyny mówią, ja dziewczynom trzeba dziewczynom ufać, no.
Co?
Ale... Co?
Nie zauważyłem. Jakieś obrazki, kurwa.
Gdzie my idziemy?
Ej, gdzie my? Co ty kurwa biegniemy za dzbanem, no?
Chodźcie tymi drzwiami, po co się cofacie?
No bo oni już to są. No,
Piątkę są.
No nie będziemy... O kurwa! Spadłem! Nie!
Co wy robicie?
Weiser! Gdzie ty?
Chociaż zwykle ci nie ufam, to tym razem wierzę ci.
Ale po co się spieszymy?
No co, Mateusz, co? Co się zadzieje tam, Mateusz?
Kurwa!
Dzban.
Ale jak zjebałem, no!
No to nie impostora.
Kurwa, myślałem, że światło zgaszone, a ten gnój mi wychodzi za rogu.
A ja, słuchaj, z zewnątrz zawsze są światła zapalone.
Przepraszam, Saju, zjebał. O kurwa.
Co?
Co?
Ale to by mi poprawiło humor, jakbym ich i Leszka, i Izaka, i Saja, jakbym ich pozabijał wszystkich, to by mi tak humor poprawiło.
Kurwa.
3 na 1, no.
Nice, nice.
Co ty, Mateusz?
No reloada miałem, co miałem mu z dupy, kurwa, bąkiem strzelić?
No najlepiej by było, no.
A, przy okazji. Jak będzie się pruł znowu, Michael, co? Nie, ja bym kogo pozabijał, kurwa, zrobiłbym taką jolo rzeźnię, nie?
O, czusta!
Taką no... Co? Nie no, zginąłem, bo ten kurwa fordoński bydlak jebany coś drze się.
Dam ci smoka, dam ci smoka.
Dawaj szybko. Był jeden chyba, ale nie jestem pewien. Już tam nie popchnę chyba głębiej, wiesz?
Nie musisz. Ja cofam do Saja.
Jak rozmowa podczas seksu, Mateusz.
W życiu tak nie powiedziałem jeszcze podczas seksu.
Już tam chyba głębiej nie dopchnę.
Też pula idę.
Oj, to musi... Takie rzeczy się wykorzystuje. Musisz, bo ja z góry mamy jak w Fortnite przewagę.
No, jestem panem.
Co?
Co ty mnie nie widzisz?
Nie, kurwa. O chuj tu chodzi, ja cię nie widziałem w ogóle.
Nie widziałeś? Nie pokaż shota.
Nie. Zobacz sobie na streamie. No i zobacz teraz.
Daj ci shot.
Zróbcie shot. No nie widziałem cię w ogóle teraz, jak...
A ja ci napierdalałem tak, że to był...
Dużo i do dzisiaj. Esa. Robię Izaka. Cześć! Kurwa!
Mateuszku, czas do spania. Śpij słodziutko, zdejmij ubrania. Będzie ci ciepło i radośnie. Pozdrawia Januszek. Nie po złości. Dobranoc.
Dobranoc.